Moim gościem jest Piotr Mroziński. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Kolejny bardzo dobry mecz w waszym wykonaniu. Co według ciebie jest kluczem do takiej gry?
Co, tak, co jest kluczem do takiej gry? No na pewno naszą siłą jest tutaj drużyna i, i jeden po prostu zasuwa za drugiego. Dzisiaj ten mecz się ułożył tak, że nie wiem, chyba w pięćdziesiątej sekundzie strzeliliśmy już bramkę. To nam pomogło później osiągnąć taki wynik.
Utrzymanie pozycji lidera po dzisiejszym spotkaniu, a przed wami dwa ostatnie spotkania tej rundy. Jak myślisz, przezimujecie na w pozycji lidera?
No nie wybiegamy aż tak w przyszłość. Teraz mamy wolną regenerację, a później skupiamy się na tym najbliższym rywalu. Jedziemy do Głogowa. Chcemy osiągnąć tam jak najlepszy rezultat, a zobaczymy na koniec, jak to będzie wyglądało.
Jasne, to życzymy powodzenia i liczymy na trzy punkty.